Little Angel po polsku.
Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Coś pachnie źle. Fuj, fuj, ohyda, brzydko pachnie, ble.
Co pachnie tak? Skąd wziął zapach się?
Może pachnie tak, bardzo stary ser. Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Coś pachnie źle. Fuj, fuj, ohyda, brzydko pachnie, ble. Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Wygląda źle. Fuj, fuj, ohyda, brzydkie, brzydkie, ble. Fuj! Lody zmieszać chcę z brokułami, mniam. O nie, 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 nie chcę tego jeść. Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Wygląda źle. Fuj, fuj, ohyda, brzydkie, brzydkie, ble. Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Wygląda źle. Fuj, fuj, ohyda, śliskie, brzydkie, ble.
Fuj!
Nie dób w nosie już, tak nie robi się. Ręce często myj, nie dób w nosie, nie. Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Wygląda źle. Fuj, fuj, ohyda, śliskie, brzydkie, ble. Patrzcie! Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Wygląda źle. Fuj, fuj, ohyda, śliskie, brzydkie, ble. Fuj!
Fuj! Ślimak pełznie tu, śliski robi ślad.
Zabierz go stąd już, nie chcę widzieć go. Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Wygląda źle. Fuj, fuj, ohyda, śliskie, brzydkie, ble. O! Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Coś pachnie źle. Fuj, fuj, ohyda, brzydko pachnie, ble. Fuj! Czy też czujesz to? Czuję, jejku, jej. Brzydki zapach ten, skąd się wziął, kto wie. Fuj, fuj, ohyda, co to jest? Coś pachnie źle. Fuj, fuj, ohyda, brzydko pachnie, ble.
Chcecie ciastko ogórkowe?
O nie!